Asus zaprezentował obudowę w nowym kolorze. Ryzen dziewięć tysięcy pięćset F okazał się niewypałem, a Intel zaprezentował mikroarchitekturę nowych procesorów. To i wiele więcej w dzisiejszym odcinku Technologicznych Newsów Plus, czyli naszego cotygodniowego podsumowania rynku technologicznego, które czasem pojawia się co dwa tygodnie, tak jak dzisiejsze wydanie. Także nie przedłużając, tematów mamy trochę, więc zaczynajmy. I standardowo zaczniemy od segmentu poświęconego sterownikom, czyli Drivers Update. I w minionych tygodniach otrzymaliśmy nowe wersje sterowników od wszystkich producentów. I zaczynając od zielonych, ich sterowniki przyniosły poprawki dla gier wykorzystujących D L S S cztery, w tym Battlefielda sześć, oraz naprawiają trochę błędów i dostępne będą dla mobilnych kart od, od osiemset M w górę i desktopowych od Maxwelli w górę. A M D w swoich sterownikach natomiast przygotowało wsparcie również dla Battlefielda sześć i są one dostępne dla Integr od sześćset M w górę i Radeonów od pięć tysięcy w górę. Intel natomiast wydał dwie wersje swoich sterowników, które dodają wsparcie dla bety nowego Call of Duty, kilku gier, w tym Battlefielda, i dostępne są dla Integr procesorów Core oraz wszystkich areczków. I pozostajmy jeszcze chwilę w temacie arków, a mianowicie problemu narzutu sterownika, który zauważony został już kilka miesięcy temu i sprawiał, że Arc w połączeniu ze słabszymi procesorami, takimi jak na przykład Ryzen pięć tysięcy sześćset, skutkował gorszym skalowaniem wydajności niż przy droższych procesorach. Oczywiście w ujęciu do kart konkurencji, gdzie te przyrosty były liniowe i przewidywalne. I od jakiegoś czasu mówiło się o naprawie tych sterowników i dokładne porównanie i sprawdzenie zrobił Hardware Unbox. I mam dobre wieści, od wydanej pod koniec sierpnia wersji siedemdziesiąt dwadzieścia osiem te karty zachowują się przewidywalnie i też problem nie powrócił w kolejnych wersjach, więc już nie trzeba bać się parowania arków z na przykład Ryzen pięć tysięcy sześćset. Ważne tylko, abyście mieli włączonego AirBara, bo bez niego to nawet przeglądarka potrafiła mieć problemy, a wiem to z własnego doświadczenia. I wróćmy do nowych produktów Silver Monkey, o których wspominałem w poprzednim odcinku. Mówiłem Wam wtedy o nowych chłodzeniach, a w minionym tygodniu pojawiły się również trzy nowe obudowy, które podobnie jak i tamte chłodzenia dzielą te same nowe wentylatory Safe'u. I o ile same chłodzenia wyglądają bardzo solidnie, tak nowe obudowy nie są już aż tak mocno zachęcające, zwłaszcza najtańsza z nich, czyli Core, która jest akwarium z piwnicą, na której to tylko można zainstalować dodatkowe wentylatory. Więc jak mnie oglądacie, to wiecie, że nie przepadam za tym rodzajem akwariów, bo w standardowym układzie wentylatorów świeże powietrze dostarczone jest tylko i wyłącznie z piwnicy i od razu natrafia na kartę, co dla procesora nie jest optymalne. Zwłaszcza w tej obudowie, gdzie fabrycznie posiada ona tylko i wyłącznie jeden wentylator wyciągający z tyłu, a jej cena premierowa to dwieście trzydzieści dziewięć złotych, czyli cena, w której możemy kupić chociażby Montecha X R albo Chiefteka Vistę z dodatkowymi dwoma fabrycznymi wentylatorami z boku. Druga z premier to Shell i najbliżej tej obudowie pod kątem rozmiarów oraz wykonania i funkcjonalności do Ventumount Endorfy, a wyceniona została na dwieście czterdzieści dziewięć złotych i w mojej opinii, podobnie jak u konkurenta, jest to wybór raczej tylko na promocjach do jakichś mocno budżetowych zestawów, bo muszla posiada swoje ograniczenia, w tym między innymi deklarowana przez producenta maksymalna długość karty graficznej wynosi zaledwie dwadzieścia osiem i pół centymetra, co w tej cenie jest ograniczeniem, zwłaszcza patrząc na konkurencję albo nawet na inne małpki, które widzieliśmy wcześniej. Poza tym wyposażona jest w cztery wentylatory A R G B oraz, co warto podkreślić, panel złączy umieszczony z boku, a nie do góry obudowy. I ostatnią, najciekawszą obudową jest kapsul, czyli ponownie akwarium z piwnicą, natomiast tym razem wyposażoną w cztery fabryczne wentylatory bez A R G B oraz akcentem z drewnem na piwnicy. Ponadto wsparcie dla płyt ze złączami z tyłu, chłodnic do trzystu sześćdziesięciu milimetrów i pionowego montażu kart graficznych, a jej jedyną wadą jest dosyć wysoka cena wynosząca czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Więc ponownie, tak jak w przypadku Shella, raczej jest to opcja do kupienia na promocjach, bo niestety dla kapsułki, ale w tej cenie konkurencja jest też bardzo duża, w tym między innymi już wchodzą marki premium takie jak Lianli. Także podsumowując, jak zazwyczaj chwaliłem większość obudów od Silver Monkey, tak nowe propozycje wyglądają w mojej opinii co najwyżej przeciętnie i nie są to obudowy pod żadnym kątem rewolucyjne, nawet w segmencie polskich O E M-ów. A konkurencja, jak wspomniałem, jest duża, więc jeśli szukacie obudowy, to w opisie zostawiam Wam playlistę z moimi recenzjami. I jedną z obudów, które mam nadzieję, że kiedyś trafią na tą playlistę, jest nowy wariant P A czterysta jeden Wood Edition Beige zaprezentowany przez Asusa, czyli obudowy serii ProArt dedykowanej twórcom, ale serii, którą część osób upodobało sobie ze względu na design. I jak widać, tym tropem poszedł Asus, wydając beżową wersję czterysta jeden. I w tej wersji różnica to tylko i wyłącznie nowy kolor oraz białe kable, a reszta pozostaje dokładnie taka sama, oferując między innymi trzy fabryczne wentylatory, dwa razy sto sześćdziesiąt na przodzie i sto dwadzieścia z tyłu oraz hub do nich i miejsce do czterech dysków oraz przemyślany cable management z ciekawymi rozwiązaniami i drewniane lamele z przodu. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o tej obudowie i czy uważacie, że trochę kolorów przyda się tej branży. Natomiast pozostając w temacie nowych wariantów dobrze znanych produktów, w tym tygodniu premierę miał również nowy Vega. Ale spokojnie, to nie żaden film, a wariant dobrze znanego produktu Chiefteca, czyli Vegi M, i do modelu siedmiuset pięćdziesięciowatowego i osiemset pięćdziesięciowatowego dołącza również model tysiącwatowy, który może być całkiem ciekawy, bo Vegi są całkiem dobrymi średniaczkami w standardzie A T X trzy jeden. Ale oczywiście poza samą wydajnością i bezpieczeństwem równie ważna jest dobra wycena, która w tym przypadku wynosi czterysta pięćdziesiąt złotych. Natomiast jeżeli Was nie interesują rozwiązania budżetowe i celujecie w coś z wyższej półki, to tysiącwatowy model zaprezentował również N Z X T wraz z nową serią Gold Core, która przynosi modele siedemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt i tysiąc watów, oczywiście w standardzie A T X trzy jeden. I były również certyfikowane one przez Cybenetics, otrzymując Platinum za efektywność i A plus za kulturę pracy. A poza tym charakteryzują się dobrymi parametrami pracy, w tym efektywnością i tętnieniami, i na chwilę obecną nie mamy podanych jeszcze cen, a jedynym minusem z ogólnodostępnych informacji jest krótka siedmioletnia gwarancja, oczywiście krótka na tle konkurencji w tym segmencie cenowym. Jeżeli jednak preferujecie małe buildy, to Lianli zaprezentowało drugą generację serii S P, Nowa wersja jest w standardzie S F X dwanaście V cztery zero, czyli porównywalnym do standardowego A T X trzy jeden oraz dostępna będzie podobnie jak starsze modele z mocą siedmiuset pięćdziesięciu oraz ośmiuset pięćdziesięciu watów i dostępne będą w kolorze czarnym oraz białym. I tak samo jak z N Z X T nie mamy na chwilę obecną jeszcze podanych ich cen. I pozostając w tematyce mniej popularnych standardów, Crucial zaprezentował nowe moduły RAM w standardzie C A M dwa z prędkością osiem tysięcy pięćset trzydzieści trzy megatransfery na sekundę, co jest świetną informacją dla rynku laptopowego z kilku powodów. I oczywiście, pomijając aspekt samej wydajności, kamy zajmują mniej miejsca niż standardowe SODIMy oraz prędkości, jakie są w stanie osiągnąć, te moduły są dużo wyższe i porównywalne nawet z lutowanymi kośćmi. Więc względem lutowanych rozwiązań otrzymujemy możliwości łatwego upgrade'u oraz naprawy. Jedyny minus to oczywiście ceny. W Polsce znajdziemy już niżej taktowane moduły z tej serii, na przykład siedem tysięcy pięćset megatransferów i za trzydzieści dwa gigabajty przyjdzie nam zapłacić prawie siedemset złotych. Więc na chwilę obecną nadal nie jest to rozwiązanie przyjazne naszemu portfelowi, ale będę Was informować zarówno w laptopowych, jak i w desktopowych kamach, bo jest to jedna z najciekawszych innowacji w ostatnich latach, zwłaszcza jeżeli chodzi o rynek laptopowy. Jeżeli natomiast preferujecie wysoko taktowane ramy desktopowe, to pokazywałem Wam niedawno Empowera od M S I i również swoją wersję osiemset pięćdziesiąt przygotowaną do overclockingu wypuścił Asus w postaci kolejnej odsłony I V Gaming. I możecie tej płytki nie kojarzyć, bo niestety ta seria jest na razie ekskluzywem na rynek azjatycki, a już na premierę może ona się pochwalić bardzo dobrymi wynikami, w tym O C ramu do dziesięciu tysięcy czterystu megatransferów na sekundę na Ryzen osiem tysięcy pięćset G i osiem tysięcy osiemset na dziewięć osiemset X trzy D oraz wyniki O C procesorów serii dziewięć tysięcy, w tym dziewięć osiemset X trzy D, dziewięć tysięcy siedemset X i dziewięć tysięcy dziewięćset X trzy D. Niestety na razie nie ma żadnego potwierdzenia ich dostępności w Europie, ale gdybyście byli kiedyś w Chinach, to wyceniona została ona na tysiąc czterysta juanów, czyli około siedmiuset złotych. Także całkiem sensownie, jak za to, co ona oferuje. M S I natomiast pokazało na targach w Tokio kolejne rozwiązanie z serii Project Zero, czyli R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti Ventus ze schowanym kablem dwanaście H P W R, przypominającym modele Nitro od Sapphire'a swoim rozwiązaniem z dodatkową maskownicą od góry, więc rozwiązanie, które pozwala na ukrycie kabla oraz ogranicza jego zagięcie, czyli ogranicza zagrożenie pożarowe. Z minusów to jest to Ventus, w którym dodatkowo została wycięta część radiatora, więc może to wpłynąć na i tak średnią już kulturę pracy, natomiast więcej o tej karcie zapewne dowiemy się w przyszłości, ponieważ została ona oficjalnie zapowiedziana, ale nadal nie mamy informacji o jej cenie i dostępności. Acer natomiast zaprezentował kolejne modele swoich kart, czyli białe Predatory dla dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt i wersji X T oraz Nitro dla dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T.
I co tutaj dużo mówić, po raz kolejny producent kolejny odświeża swoje karty, przemalowując je na biało, z dokładnie tymi samymi parametrami, jak i czarne odpowiedniki. Na chwilę obecną nie mamy jeszcze cen, ale ja raczej obstawiałbym, że będą w okolicach zwykłych czarnych odpowiedników. Ciekawiej wygląda natomiast propozycje nowe tych modeli z dopiskami L, które względem zwykłych wersji mają trochę niższe zegary i pobór prądu, więc jestem ciekawy, jak będą pozycjonowane na rynku i jaka będzie ich finalna wycena oraz dostępność, bo może się okazać, że tak jak z Ryzenem dziewięć pięćset F dostaniemy mniej za więcej. Bo niestety ponownie słabsze modele A M D debiutują drożej niż ich mocniejsi bracia i dziewięć pięćset F pojawiła się na X komie w cenie siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, czyli drożej niż zwykła dziewięć tysięcy sześćset, więc na chwilę obecną są one kompletnie nieopłacalne i mam nadzieję, że korekta rynkowa nadejdzie dosyć szybko i cena spadnie poniżej siedmiuset złotych, bo jest to procesor, który zapowiada się dobrze, tylko potrzebuje sensownej korekty. Podobnie dobrze zapowiadają się nowe laptopowe procesory Intela, na temat których dowiedzieliśmy się więcej w czwartek, a będąc precyzyjniejszym, więcej dowiedzieliśmy się na temat nowej mikroarchitektury, ponieważ szczegóły samych jednostek wraz z dokładnymi specyfikacjami będą zaprezentowane w przyszłym roku i w dwa tysiące dwudziestym szóstym również trafią do sprzedaży wyposażone w nie laptopy. A sama mikroarchitektura PantherLake wygląda dość ciekawie. Oparto ją o proces technologiczny osiemnaście A, czyli około jednego przecinek osiem nanometra. Dla porównania obecnie Core Ultra są produkowane w trzech nanometrach, więc potencjalnie przynoszą one jeszcze lepsze wyniki pod kątem efektywności energetycznej, co dla laptopów jest jednym z kluczowych parametrów. Jednakże Intel nie rezygnuje z trzech nanometrów i w nich mają pozostać układy graficzne wykonane w nowej mikroarchitekturze X E trzy, czyli Celestiale, a więc nowszej niż obecne desktopowe układy B. I co ciekawe, wygląda na to, że Intel zamierza podjąć rękawice A M D w segmencie najwydajniejszych Integr, ponieważ mają się pojawić warianty oferujące szesnaście rdzeni oraz Integrę z dwunastoma rdzeniami X E. Dla jakiegoś odniesienia B pięćset siedemdziesiąt posiada osiemnaście jednostek X E, ale oczywiście starszej generacji i z większymi power limitami, więc nie możemy porównywać jeden do jeden, ale naświetla nam to obraz tej Integry jako coś więcej niż biurowe rozwiązania, choć i takich nie zabraknie i pojawią się warianty procesorów wyposażone w Integry z czterema rdzeniami X E, sparowane z procesorami do szesnastu rdzeni i część z nich otrzyma nowe rdzenie Low Power E-Cores. Więc ja osobiście czekam na te procesory, co one przyniosą, zwłaszcza pod kątem wydajności energetycznej oraz jeśli chodzi o rywalizację najwydajniejszego Panther Lake'a z flagowym Strixem Halo od A M D. A jak Wy czekacie na desktopowe procesory, to zapraszam Was do nadrobienia poprzednich odcinków, gdzie wspominałem między innymi o procesorze pięćdziesięciodwurdzeniowym od Intela, który też ma zadebiutować w przyszłym roku. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostaw lajka i subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!